kiju są umieszczone przez nas własnoręcznie wykonane wizerunki zwierząt. Tu następny taki element, można sobie odpocząć. Ławeczka nowo utworzona, ławeczka na skarpie. Zaznaczam, że klimat tu jest specyficzny, cisza, spokój. Na ławeczce można przysiąść i wchodzimy na górę. <clears throat> Górę, którą symbolicznie nazwaliśmy sobie Wichrowe Wzgórze. Na Wichrowym Wzgórzu, to tak <clears throat> przy okazji, znajduje się może z pięćdziesiąt domków krasnoludków, bo jak sama nazwa wskazuje, kraina baśni, legend i historii. Przyrodniczo również oznaczane są wszystkie ciekawostki na trasie. Tu mamy oznaczenie huby.